Witam, witam już w drugim odcinku z G cztery K. Dzisiaj oczywiście metoda podwajania, dzisiaj dwadzieścia budżetu. Zobaczymy, co z tego ukręcimy. Trzymam tutaj dwóch koleżków na Discordzie.
Anim.
Ja no raz mówiłem, ale go nie wyciągnąłem.
Dobra, już jesteście na wizji, już jesteście na wizji, halo. Już jesteście na wizji.
No.
A muszę wam jeszcze dać streama, czekajcie. Już kręcimy, kręcimy, tak szczerze. Ale co by tu przykręcić? A, jeszcze tak.
Skąd te pieniądze?
No nagle się spo- znalazły. A jeszcze tutaj kod B A M oczywiście. Polecam. Dobra, co kręcimy? Coś skrzyneczkę przykręcimy, czy nic ze skrzyneczek?
Bitwę.
No bitwę kręć.
Od razu? Nic nie rozgrzejemy?
No.
Dobra, jeszcze tutaj eventowa, jeszcze eventowa.
Nie, nie ma co.
No patrz! Jak dało. dwa pięćdziesiąt. No nie, no to już dwadzieścia cztery budżetu.
Kurwa.
Panowie.
Całe szczęście wykorzystałem.
Dobra, ale musimy coś rozgrzeć najpierw. Ja bym tak może dwa... O. O. Dwa T bym przykręcił. Albo tak.
No.
O, tak może. Dobra. Na trzech?
Na czterech.
Na cztery.
Czterech.
Dobra, na cztery, sorry. Zobaczymy coś, co to będzie. Co to będzie, co to będzie. Ale myślę, że to pierdolnie dzisiaj, tak szczerze.
Mhm.
Oj. No nie no, Henry. No Henry to jest chuj, ale już bez przesady. No i patrz. Oj, chuj, Koryncki.
Oj, he, oj, oj.
Ale mi nie poleciało źle, jest szansa, jest szansa? No nie ma szansy. Kurwa mać. dziesięć
Ale Arnold
Co?
złotych, co za chuj, no.
poleciał.
<laughs> Co?
No cisza, no kurwa.
<laughs>
Jezu, panowie, no bez takich rzeczy, no.
<laughs>
<laughs> Przesada jak chuj to jest, tak szczerze. Dobra, pięć goldsonów, jadę. Na trzech.
<laughs>
<laughs> No i co się ryjesz? No już się uspokój, kurwa. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Ale to siądzie, tak szczerze myślę. Ukąsi.
Będzie w pizdę wszystko.
Nie będzie nic. No patrz, jak tu dołącza Arnold i
Znowu
To się
Jerry.
Arnold.
<unintelligible> tak szczerze.
Ale Arnold już wykorzystał swojego szczęścia na dzisiejszych skrzynkach. No i patrz.
No, faktycznie.
Lekko mnie tam musnął o czterdzieści groszy, spokojnie. No i patrz. Wjeżdża boss.
<laughs>
Nie, dymam ich tak szczerze. Oj, dobra, nie ma źle. Złotówka, zawsze złotówka. No i zobacz! Kamilion!
Ojej!
Kamilion!
Ojej.
No nie, i to już jest...
Co to za drzwiforek, kurwa?
Dawid, przywitaj się, jesteś na odcinku.
I to już jest czysty profit. Jesteś na odcinku, Dawid, weź się uspokój.
O, siemanko widzowie.
Robimy profit, robimy profit.
Siema, siema.
Siemano kolano.
<laughs> Dobra, ale patrz, tak szczerze. Ekwipunek. Oj, oj, oj.
Oj.
Dobra, i teraz co? Skrzyneczki coś przykręcimy, co?
Nie ma co grzać.
Stary, to się nie opłaca.
Nie, ale coś bym, coś bym zakręcił, coś bym zakręcił.
A weź tamtą do góry. Tam była taka za klejnoty.
No.
O, tu masz.
To?
No, spróbuj ją.
Nie, to nie jest zaklejnoty.
No ale trzeba ją...
No kurwa, powiem ci, że ja pier...
No dobra, no ale teraz ją przepaliłeś, teraz ją przepaliłeś.
Zajebiste.
O kurwa, no powiem ci.
<laughs> Jeszcze.
Oj, no powiem... I teraz.
Ale patrz. <laughs>
<laughs> O kurwa.
No patrz! Coś jest, coś jest. Co to? Za ile to? Oj!
Oj.
Profit!
Ja pier...
Nie no, panowie, my to jednak jesteśmy nieźli, tak szczerze, w tych tematach.
<laughs>
Dawaj jeszcze raz. Ona to lubi, ale patrz, teraz trzy przepal i znowu.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Teraz bitwa. Bitwa. Wjeżdżamy. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy. Dobra, Goldsony?
Dawid, jesteś w domu już?
Swipe.
Co ty, chłopie, jestem koło, jestem koło Bodzia szkoły, kurwa.
Co ty tam robisz?
Swipe'y.
No, miałem wykład.
No panowie,
To wra-
To miałeś?
spokojnie.
wracasz z nim?
Wykład, wykład miałem Polibuda. No Bodziowi jajka waży, Bodziowi jajka na komisji ważą.
Wrac-
<laughs> Uspokójcie się, no. Tutaj jest teraz odcinek, panowie, no bez przesady, tak?
A młodemu podobno w dupie grzebali.
Dobra, co ty mówisz, no?
<laughs>
No i to leci wszystko, to leci wszystko, nic tutaj nie będzie wycinane. No nie, no i widzicie, co wy robicie?
Co za kretyn. <laughs>
Nie, no nie. Cisza ma być.
Nie mogę.
No nie, no kurwa, no gdzie te, gdzie te moje skiny, halo?
Ale cię Arnold kurwa zdymał.
No gdzie?
Znowu cię Arnold dyma.
I patrz, na ostatniej za jedenaście dostaję coś, za dyszkę przynajmniej. Patrz, patrz. Chuj w dupę, kurwa.
No i się zesrałeś.
A pari mecz.
No nie, no ja wiedziałem, że to tak nie, py nie pyknie.
<laughs> O,
Nie.
Dobra, bo już jest za długi odcinek już jest, tak szczerze.
musi wyjść.
Już ile minut? Już pięć minut, to już nie, to już wjeżdżamy.
Trochę musisz przyciąć jeszcze.
Stary, taka afera na tej Polibudzie była.
Co było?
Kurwa, afera, bo ten, bo ziomki takie przede mną siedziały, takie młodsze, oni zero tam zero dziesięć chyba byli, czy zero dziewięć.
Wjeżdżamy na dziesięć.
No.
I, i, i oni mówią tak, żebym, żebym im paluszki ogarnął, bo ja tam blisko stolika żarcia. Ja mówię, pewnie ogarnę, mam. Wzięli kurwa te paluszki, cały ten, wysypali kurwa na stół, afera była jak chuj.
<laughs>
Dobra, dobra, cicho, bo to...
Tam, tam później, wiesz, później, później dziekan do nich przyszedł, mówi, co wy robicie, kurwa?
Kurwa.
No dobra, dobra, dobra.
Nie, mutuję się, mutuję się, nie, mutuję się.
Idź.
O, Arnold znowu.
Dobra, dobra, ale teraz to mamy, no to jest ostateczny, ostateczny pojedynek.
Piraci.
No nie, jeszcze. Jeszcze będzie kolejny.
Nie, piętnaście na ruchy zostawiam. I patrz, i patrz. No nie, ja pierdolę, no ale weź coś tutaj sypnij.
Nie ma tragedii.
No niby nie ma, ale... Zaraz coś pierdolnie, coś czuję. Uwaga. Oj, oj, oj. Bo, brawo. Dobra, no i patrz. Ale to sypie. Oj, oj!
Oj, oj, oj.
pięćdziesiąt siedem!
Oj, kurwa.
Ja pierdolę.
Ej, co jest?
Ja pierdolę.
Co jest?
Goldsona.
Ale oddało.
Ja pierdolę.
No patrz.
Teraz to dawcy są.
No patrz. O, jeszcze tutaj jakiś famasik. Brawo, tak szczerze, brawo. Ale to jeszcze by jakiś po gloczku jakby dostali, po modzie. Dobra, no nawet tak może być, no już.
Tak ci oddało.
Piracik już płacze, pirac...
Kurwa będzie.
Oj, no i brawo, i coś jeszcze podbili, brawo. Oj, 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 brawo. sto dwa z dwudziestu, brawo.
Kurwa, ale ci oddało.
No i to, to ja, ja właśnie lubię takie rzeczy. Dobra, ostateczna bitwa, ostateczna bitwa.
Teraz za, teraz za stówkę.
A piętnaście?
Nie, już nie gram. Dzisiaj koniec. dwa i dwa osiemdziesiąt to ile? cztery osiemdziesiąt, no.
To dzisiaj, dzisiaj tylko skrzyneczki na kanał? Czy coś więcej pograsz?
Nie, no zaraz kolejny odcinek nagrywamy. <laughs> Spokojnie. Dobra, pięć sześćdziesiąt i co? I jakiś... I gadżet.
Daj coś codziennie.
Lucky Strike tak zwany.
Daj dla dwóch.
Na czterech.
Czterech.
Nie, na trzech,
A daj underdoga,
No cześć, cześć.
na trzech, na trzech, na trzech, na trzech.
daj underdoga.
I patrz, i patrz, i patrz, i patrz teraz. Dobra, bo to już osiem minut, to już jest za długo, tak? Nie, ale to co wy żeście gadali, to jest masakra, nie?
Oj, Arnold Channel.
Trzeba będzie to wyciąć. Żartuję, nic nie będzie wycinane. Nie chce mi się takich rzeczy. Oj. Dobra, no tutaj wiadomo, rozgrzew, rozgrzewkowicz. No popatrz, co za frajer.
No to jest właśnie, mamy ten content, nie? Jego nie możesz wyciąć.
To jest, tak, ja go nie wycinam.
Ale cię zdymali.
I teraz, i teraz. Oj, chuj. Nic no, było blisko.
Bardzo.
Dobra, kończymy ten odcinek. Żegnam się.